A, jedziemy dokładnie takim samym tempem, mijamy się w tym samym momencie.
Gówno prawda, jestem dużo szybszy od ciebie. <laughs>
Jeździ po całym województwie. Rozpiera go energia. Trudno za nim nadążyć.
A kiedy jest upał, co trzeba robić?
No jak tam się czujesz?
Jadę środkiem tym suchym. <laughs> Się staram jechać to, co jest bardziej ciemne, nie?
Tak.
No, powiem tak. Rzeźko jest. <laughs> Ale dobra, no. Jakieś ogrzewanie za 100 tysięcy by się przydało. Podgrzewanie kanapy czy cokolwiek, nie?
Dziwnie się na mnie ludzie patrzą, nie wiem dlaczego. Wiesz dlaczego?
Dlaczego na ciebie się dziwnie patrzą? Wydaje mi się, że dlatego, że jesteś wyjątkowo przystojny. <laughs>
Bo już myślałem dlatego, że mam straponik na głowie.
Nie, nie sądzę. <laughs> Dobra, jest zatoczka, to stanę tu w tej zatoczce i zaczekam. Trochę mi pogrzeje może z tego, z cylindrów jajka.
No słabe to jest, słabe, no co zrobić. Taką godzinę teraz mamy, wszyscy do roboty ruszyli.
A no właśnie.
O, zebrałeś, dużo zebrałeś. Cały czas zbierasz.
No tak, tamten to widziałem. Miał ręce po kieszeniach i już tam miział go.
<laughs> Koleś na jakiejś jamaszce takiej, w spodniach jakichś dresowych, w adidaskach, w jakimś polarku i bez rękawiczek.
<laughs> No tak, ale może on ma 60 sekund do roboty podjechać, nie?
I stoi i te ręce trze cały czas.
Myślał, że lato jest. Zło siema. Ale fajnie, że tą wajchę mogliśmy wykręcić, Jezus.
O.
Luksus.
Mamy ją w plecaku, schowałeś, tak?
Tak. Nie ruszałem jej. Bo wiedziałem, że jak ją ruszę, to jej nie weźmiemy dzisiaj, nie? Siema. Siema, jomuś.
Na mać, no co za no.
To jest?
No zalał mnie całego płynem z busa przede mną, no. A ja jadę za nim przez 50 metrów albo lepiej, no. Że nie jadę za nim zaraz. A dwa, że w ogóle sobie nie zdają sprawy nawet, nie? Że jak leją, to mi k***a leje na głowę.
Nad etymologią tego zwrotu, którego użyłeś.
Nie?
Tak, że on jest taki jakiś zużyty już, czy jaki? Czy po prostu on jest, nie wiem co.
Że myślę, że to chodzi o to, że to jest ten, jak się mówi, oksymoron. <laughs> Temu się leje k***a z busa ze środka coś. Ciekawe, co on za drzwiami tam ma. Woda mu się spod drzwi wylewa. Śledzie wiedzie chyba. <laughs> Ty, suszą z lewej strony, Szymuś.
W tej wsi?
O, i coś tam tak, lipiny chyba to były, lipiny chyba to były. Także czekają na klientów nowych.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
Uważaj dalej, jak będziesz jechał. Deska gruba leży na środku drogi.
Już im chyba ktoś powiedział, bo jadą w drugą stronę. Zawinęli się policjanci, wsiedli w auto, pojechali.
Oni jak na rybach teraz przeskakują miejsca, tak?
No pewnie tak, bo tu już wszyscy wiedzą, już widzą, że nie upolują nikogo.
Jestem, czekam. Stoję w miejscu i grzeję się, bo muszę się trochę ugrzać.
A beleczkę minąłem.
O, jak mi ciepło w nogi się robi. Przytuliłem nogi do tego.
Do wydechu, do kolektora.
Do kolektora sobie przytuliłem łydki. <laughs> Chrupiąca skórka. Jak jeździsz, baranie?
Jadłeś na śniadanie coś?
Nie za bogato było, no. Dwie kanapeczki z wędlinką i serkiem tylko i tyle, no. I rura. Weno się posuń, ty kurna gruby. <laughs> Jezus, jak tu zimno na polu.
Tu jeszcze się mgła unosi.
Otwórz bagażnik, trochę ciepłe powietrze mi poleci od ciebie z samochodu, hej.
500 metrów stacja, dobra, to będę lądował.
No.
<laughs> Jak mi ciepło, jak się zatrzymałem.
O, Słomczyn, jesteśmy na miejscu?
Tak jest.
Proszę bardzo.
My jesteśmy punkt.
Ja jadę za nim, bo on może wie, gdzie jechać, bo ja nie wiem, gdzie jadę.
Tu jeszcze pusto jest. A tu stanę koło TVN-u.
Piotrek mnie woła. Czyli tam gdzieś podstawię tego. Dzięki.
Goodbye.
Siema. Podjedź tutaj za tą ciężarówkę.
Cześć, siemano. Trzeba by się było iść i przebrać. Fajnie?
Fajnie, tylko trochę się ciężko pochylać.
Widziałem. <laughs> Tylko jest k, k i koniec, nie?
Te pierwsze dwa okrążenia będziemy kręcić samochodu tak wolniej.
Tym się nie da skręcać, na każdym zakręcie tarłem. Tylko nie mamy co z kamerą zrobić.
No pewno. Na tym jest dużo fajniejsza zabawa, aczkolwiek też się zaraz będzie wieszał, to uważaj.
Słuchaj, a ty miałeś podnóżek w tym? Bo nie ma podnóżka, znaczy tego, jednej dźwigienki.
Mam w plecaku, bo sobie ją zdjąłem, bo mi się noga blokowała. Ale fajny pomysł i świetna zabawa. Ale się przyciera na każdym zakręcie, się coś przyciera. Śrubka jest tu, nie? O.
Włączmy tego.
Kurde, wiesz jak się bawię dobrze? Kurna.
Ignition.
O kurde, na tym to się wysoko siedzi jakoś, tak?
No kurde, radyjko gra tutaj u mnie. <laughs>
Co tu się wyrabia, ty?
Co tam się wyrabia?
Co oni tak się modlą tu wszyscy? Panowie, no co to za jazda jest? Chyba tu se pięty zdzieram na tym z kolei. <laughs> Aż mi nogę zabrało ze seta. No daj pan spokój, no normalnie nogę mi zdjęło z seta, tak przytarłem. O, goni mnie Street Rodzie ziomuś. Bo ja tu już nie będę miał szans z nim się tak pochylić.
A.
Ja już jestem na granicy. Może się...
Na street rodach najszybciej tu mogą jeździć na tym torze.
No właśnie, to dlatego ten street rod tutaj chyba daje radę, a ja już tutaj buty zdzieram.
Clever enough to have perpetrated such a dastardly crime.
Ha! And I thought you were ready to give up.
Ale od razu ci powiem, że Fat Bob zajebisty będzie, żeby wziąć. Wygodnie się jeździ.
A, jedziemy dokładnie takim samym tempem, mijamy się w tym samym momencie.
Gówno prawda, jestem dużo szybszy od ciebie.
<laughs> Na glajdzie na miękko cię.
<laughs> Robię cię jak dzieciaka. Nogę mi zabrało z seta. Gdzie ja mam te nogi chować, nie wiem, na tym motocyklu ci powiem, bo no normalnie <laughs> będę miał do gołych skarpet wytarte buty chyba. Ty Szymek, ale wiesz co, ja ci nie chcę nic mówić, ale to jest zajebista zabawa, ej. Ja nie wiem, czy nie będziemy musieli na tor zacząć jeździć, bo mi tu się tak podoba, jak w wesołym miasteczku, nie? Ktoś tu do mnie krzyczy.
A to na pewno nie jestem ja.
Co tam? <laughs> Co chciałaś? <laughs> Nie domyślam się. Powodzenia. <laughs> A zobacz, jak mam spiłowane buty, ej. <laughs> Co, na tego?
No dawaj.
And I thought you were ready to give up.
Uhuhu!
Zgaduję właśnie, że już płaski podnóżek jest. Ja cię generale nie dogonię, nie ma najmniejszych szans.
No nie dziwię się. A jak na nartach byśmy byli, ty. <laughs> Krawędziowanie, nie?
No.
Ja to już jadę odstawić.
Wziąłeś i tam zjechałeś?
Tak, tak.
Co tam jest?
No King tylko stoi, nic więcej. Piotrek zauważył, że nie ma klamki, nie? I przyszedł do mnie i mówi, ty zgubiłeś tego jednego.
Ty, no faktycznie zapomnieliśmy.
<laughs> A ja mówię, nie, odkręciłem, bo mi się noga. Już mu dałem mu. Ty, chodź, wiem co zrobimy, chodź, dam ci ten kartę, nie?
Kartę, no.
Bo tak to bez sensu jeździsz z pustą kamerą, nie? Trzymaj.
Yeah. Yeah. Junior Mafia. Yeah. Smalls, yeah. Fuckers. Huh. Yeah.
Dobra, wsiadaj.
No to co będziemy tak stali, no?
Jesteś?
Jestem za tobą zaraz.
Ale to jest fajne, Road King jest fajny. Drugi raz tu jestem, to jest taka paruwa gruba.
I bardziej się pochyla niż generał.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke.
Ja muszę cię przypatrzyć, czy ty czymś tu przycierasz? Podestem, tak? Zaraz przytrzesz.
Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North
No i ostatnie kółko.
Ale żeśmy pojeździli, ty!
Face.
A nie ma tego?
Nie ma.
No to jak nie ma?
To jedź.
I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho, swift fist like Camacho. I got when I get dusted, I like to spread the blood like mustard. Trust it. Lucifer, I'm more ruthless, huh? Leave you toothless, you keep it, I flip it. Tears don't affect me, I hit 'em with the
Nie spodziewałem się, że to jest taka zajebista zabawa, ej.
<laughs> Jest zarąbiste, nie?
No ja biorę perłę i normalnie jedziemy na jakiś tor. Nie, ja już go oddaję. To już jest za dużo tarcia, za mało jeżdżenia.
Chcesz na króla wsiąść? Wsiąść?
Nie, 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 ja chcę teraz albo na Fat Boba, albo na Street Roda. Męczyłem się tyle Street Rodem na ulicy, że chcę też, wiesz. Można na tego wskoczyć? Czy sesję sobie robicie, czy można go wziąć na rundkę? Wolny? Dobra. <laughs> Zobaczymy. A, to na tym mi tak buty zrywało, już wiem. O, ale Fat Bob to hamuje trochę przynajmniej.
Ale jesteś za mną, czy nie?
No, raczej tak, nawet cię właśnie wyprzedziłem, ziomuś. Telefon mi dzwoni. <laughs> Z ofertami. Przepraszam. <laughs> Czy rozmawiam z właścicielem firmy? <laughs> Ale Fat Bob będzie fajny do pojeżdżenia. Uuu, z toru zaraz. Szymuś, dawaj, tu mamy street rody. Odstawić?
Przerwa.
Pip, pip. Wiesz co ja ci powiem, to na nowy sezon chyba zaczniemy tymi szkoleniami, bo to mi się podoba. Nie dość, że będziemy mieli frajdę, to nas nauczą jeszcze. Co on robi najlepszego, nie? <laughs> Czy tak się nie jeździ? <laughs> Biedne uszczelki pod głowicą. <laughs> Biedne.
I'm the fear addicted, danger illustrated. I'm a fire starter, twisted fire starter.
Ludź.
Brawo!
Nie no, bo ja jestem bardzo zadowolony. Jest dużo lepiej było niż mi się spodziewałem.
Yo, co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.